Siemanko, witam w dniu pięćdziesiątym szóstym otwierania skrzyneczek aż do złotego przedmiotu. Mam dzisiaj trzydziestego pierwszego grudnia i otwieramy skrzynię snów i koszmarów. Ostatnia skrzynia w tym roku. No, podsumuję, podsumowując, średnie dropy byli w tym, w tym roku. Zerknę, już patrzę. Na pięćdziesiąt pięć skrzynek wypadło nam trzydzieści osiem niebieskich, cztery niebieskie w StatTraku, dziesięć fioletowych, dwa, dwa fioletowe w StatTraku i jeden różowy. Mam nadzieję, że dzisiaj poprawimy tą statystykę, przynajmniej różowym. Czerwony to bym się ucieszył, a ze złotego, no to wiadomo. Byśmy musieli zacząć kolejny sezon od nowego roku. Ale dzisiaj wszystko się wyjaśnia i no niestety dalej niebieski. Więc się nie poddajemy. Miejmy nadzieję, że nowy rok będzie ciekawszy i w końcu nam się uda. Nie musimy, nie będziemy musieli długo czekać. Ja się żegnam. A wróć, jeszcze życzę wam wszystkiego udanego Sylwestra. Ja się żegnam. Na razie, cześć. Do jutra.